Cześć kochani, to Agata z Życie Cię Kocha. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, co dalej. Jak już odważysz się zidentyfikować rzeczy, które Ci szkodzą, myśli, przekonania, które nie są dla Ciebie najlepsze, ale w które wierzysz. Jeżeli odważysz się i zauważysz to i poznasz prawdę, to co dalej? Co z tym zrobić? Jakimi myślami można zastąpić te myśli, które nam szkodziły? I tutaj przychodzą afirmacje. Chciałam, chciałam Wam powiedzieć, co ja o tych afirmacjach sądzę. I afirmacje to są myśli, które będą nam służyły, które są dla nas dobre, które, <clears throat> które opłaca się w nie wierzyć, bo pozwalamy w ten sposób życiu nas kochać i dobrym rzeczom w naszym życiu się dziać. Ale było wiele osób, które mówiło, że powtarzaj afirmacje i zmienisz swoje życie. I ja, ja się zgadzam, że dokładnie tak jest. Wtedy mówimy do naszej podświadomości i mówimy do niej do czasu, aż w to uwierzy. Stajesz przed lustrem i powtarzasz: jestem piękna, jestem piękna, jestem, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham się. I to jest piękne, to pięknie działa. Albo jestem, albo żyję w świecie pełnym dostatku, radości, albo jestem spokojna, albo cokolwiek, czego ci brakuje, powtarzasz sobie te rzeczy do znudzenia, aż podświadomość uwierzy. I Louise Hay o tym mówiła. I ja kocham Louise Hay. Louise Hay jest mistrzem. Poprzedzała swoje czasy, naprawdę poprzedzała swoje czasy i wyleczyła raka chociażby w ten sposób. Mówiła, jak to należy gadać do tej podświadomości, aż ona uwierzy. No ja się tym różnię od Louise Hay, że bardziej optuję za zmianą świadomą. Pewnie można gadać do podświadomości, ale ja wolę gadać ze świadomością, z moimi głębszymi częściami, do których tak samo nie mam aż tak dobrego dostępu, jak i do podświadomości, ale to jest Wyższa część świadomie chce zmieniać myśli, które mi szkodzą. Chcę przypomnieć sobie albo zrozumieć, dlaczego te myśli powstały, dlaczego w nie uwierzyłam, przyznać, że w nie uwierzyłam, kochać tą osobę, że tak było dla mnie wtedy najlepiej, w to uwierzyć i odrzucić je jako, że już ich nie potrzebuję. I, a jakie myśli zamiast? To właśnie Wam o tym chciałam powiedzieć. Louise Hay napisała taką publikację Love Your Body. Love Your Body, która zawiera ekstra myśli, w które warto jest uwierzyć. Z podziałem na części ciała, z podziałem na narządy, z którymi ktoś może mieć problem. A potem nagrała to w formie takiej medytacji ze swoim głosem. Czytała to, takiego audiobooka, że tak powiem. I ten audiobook jest dostępny za darmo w internecie, jeśli wymaga to rejestracji na stronie Louise, Louise, Louise Hay. Sprawdzę, jakiej stronie. louise hay kropka com. I jeżeli subskrybujesz newsletter, po prostu wpiszesz swojego maila, to dostajesz za darmo linka do tej, do tego audiobooka Love Your Body. I powiem Wam na przykładzie żołądka, bo wczoraj zatrułam się trochę, przedwczoraj się trochę zatrułam i, i robiłam sobie detoks. No, zatrułam się akurat nad, nad zbyt dużą ilością tłuszczu przejściowo w diecie. I musiałam zrobić detoks. Nie to, nie to że, że jestem jakąś tam fanką detoksowania się i nie, ale po prostu okropnie się czułam i musiałam zrobić detoks. Użyłam sody oczyszczonej. Nie to, że ja wam polecam, bo nic nie polecam. Ja to zrobiłam, tak? Zrobiłam sobie detoks z sodą oczyszczoną. I oczyściłam organizm. I wiedziałam, że to jest moment, kiedy ja mogę zwrócić uwagę na jakąś rzecz, w którą wierzę, która mi szkodzi, która sprawiała, że miałam przez lata kłopoty z żołądkiem. Miałam nawet gastroskopię robioną i objaw, jako objaw uboczny leków głównie, ale ten żołądek był delikatny. I ja wiedziałam, że jest coś w mojej świadomości, co spowodowało to, że mój żołądek cierpi.
że nie kocham go wystarczająco, żeby był zadowolony, żeby przyswajał to, co dostaje. To, czym go karmię. Nieważne, jaka to była dieta, to dieta była tylko zewnętrzną stroną tego, co robiłam. Nieważne, ile piłam siemienia lnianego, ile kminku, anyżu, koper włoski, imbir, co tam jeszcze pomaga na żołądek, naparów ze świeżej mięty, ile enzymów trawiennych, <laughs> ile... No, nieważne, ile tego wszystkiego stosowałam, ziół i różnych rzeczy. Czasem z żołądkiem miewam problemy. I postanowiłam się właśnie temu przyjrzeć od strony, w co wierzę, co mi szkodzi na żołądek. I z tej książeczki Wam przeczytam, a to jest po angielsku, no, no, no sorry, ta medytacja, audiobook też jest po angielsku, ale Louise Hay napisała wiele książek, które były przetłumaczone, na przykład taką, w której są też, jest taka tabela z tyłu, w której są przyczyny różnych, różnych chorób. To jest wielo, wielostronicowa tabela i jest przetłumaczona na polski. I są też różne przyczyny chorób żołądka, nieżytów żołądka, skurczów żołądka, wrzodów żołądka. No mniejsza z tym. Tu są przyczyny, jak ktoś chce sobie uświadomić, czy może z tym rezonuje, może nie. I jakie afirmacje mówić w tej tabeli na, na ten kłopot. Ale ja bardziej, ta książka mi się podoba, ponieważ ma myśli w sobie, którymi warto zastąpić szkodliwe myśli, po pierwsze, a po drugie te myśli mogą poma- pozwolić, pomagają <laughs> zidentyfikować, co jest nie tak. I ja tak sobie czytałam, I Love My Stomach się nazywa ta stroniczka i przetłumaczyłam troszkę. It is with joy that I digest the experiences of life. Life agrees with me. I easily assimilate each new moment of every day. Z łatwością przyswajam każdy moment każdego dnia. Może stanowiłam sobie jakiś opór. Może nie chciałam przyswajać tego, co było. Może chciałam to kontrolować. Może się bałam. Może jakiś lęk był. Lęk tu jest w tabeli napisany, jest przyczyną właśnie na przykład wrzodów. I mówią, że przecież, że, że stres powoduje wrzody. No to jest... Tak właśnie jest. Ufam, że I trust life to feed me that which I need. Ufam życiu, że nakarmi mnie tym, czego potrzebuję. Ufam, ufam, wiem, że życie mnie kocha i jestem otwarta na to, co się wydarzy. Porzucam moje oczekiwania, ponieważ oczekiwania Mogą być bardzo precyzyjne czasem. Że musi być tak i tak i tak. Bo jak tak nie jest, to już nie jest dobrze. I wtedy życie nie może mnie kochać, nie może mi przysłać najlepszej dla mnie rzeczy, bo ta najlepsza dla mnie rzecz ma taki punkcik, który ja zaznaczyłam, że go nie chcę. I, i bardzo byłam szczegółowo wymagająca wobec życia, że chciałam, żeby było dokładnie tak. A ja przyjmuję wszystko, uczę się przyjmować wszystko, co życie mi daje. Jakie by nie było, bo wierzę, że życie mnie kocha. Ufam życiu, że nakarmi mnie tym, czego potrzebuję. Że nie muszę tego świadomie kontrolować i nie muszę słuchać różnych, różnych dietetyków, którzy wiedzą lepiej, co mi pomoże, co mi zaszkodzi. Że jedz dużo tłuszczu, bo tłuszcze tworzą twój mózg. <laughs> Nie no, to na pewno wielu osobom pomaga. Ale akurat mnie, ja wolę surowe rzeczy, owoce, warzywa. To, to jest dla mnie naturalne pożywienie. Wracając do przyczyny, przyjmuję to, czym życie mnie karmi, to, co życie mi daje. Jestem otwarta, ufam, że to będzie dla mnie dobre. Nie mam wymagań, nie mam oczekiwań. Mam preferencje, ale są to preferencje otwarte, że jeśli będzie inaczej, to ja wierzę, że właśnie tak miało być. Ufam, że życie nakarmi mnie tym, czego potrzebuję. Znam moją wartość. Jestem wystarczająco dobra właśnie taka, jaka jestem. I am divine, magnificent expression of life. Jestem ekspresją tej uniwersalnej świadomości, którą niektórzy nazywają Bogiem. Dlaczego miałabym sobie nie dawać prawa do bycia tym, kim jestem? Przecież jestem ekspresją właśnie tej energii. Taką unikalną, unikalną ekspresją. Ty też jesteś taką ekspresją. Dlaczego miałbyś sobie nie pozwolić być sobą? Dlaczego miałbyś się ograniczać przez to, co ktoś oczekuje od ciebie? To też żołądek. I takimi myślami można zastąpić właśnie myśli, że jestem niedostatecznie dobra, że muszę zadowalać wszystkich, że życie musi być takie, jakie oczekuję, że jest. Ojejku, długi filmik, przepraszam, już dwanaście minut. A ja nie umiem ich edytować. Okej, ale jeszcze powiem, co ja jeszcze powiem. I love and appreciate my beautiful stomach. Kocham mój żołądek. Dobrze jest kochać. Dobrze jest kochać część ciała, która nam doskwiera i też docenić, że to jest dla nas, bo gdyby nie, gdybym ja się nie zatruła, gdybym nie robiła sobie detoksu, to bym To by to w ogóle było teraz poza moją świadomością, że dobrze by było bardziej zaufać, co życie mi daje, że życie nakarmi mnie tym, co potrzebuję. To jest wszystko dla nas, co nam się dzieje. I chciałam wam powiedzieć, że zaczynam w tej chwili może taką serię o różnych miejscach w ciele, których ja jestem tutaj <laughs> świadkiem, że to tak działa, które... No jestem chora, Louise Hay miała raka, ja mam stwardnienie rozsiane. Z czym będę pracować akurat w danym momencie? Może tym się z wami podzielę, może to komuś pomoże. Bo głęboko wierzę, że wszystko jest spowodowane, nie zaczy-, że wszystko nie zaczyna się w naszym ciele. Zaczyna się na wyższych poziomach. I jeżeli odkryjemy przyczynę, dlaczego coś nam, coś nas boli, to usuniemy niefortunną manifestację w naszym życiu, czy w ciele fizycznym, czy w czymś innym. Kocham Was bardzo. Polecam, jeżeli ktoś zna angielski, zapisać się na newsletter na louise hay kropka com i posłuchać. Posłuchać. I, i to są dobre myśli. To są dobre myśli, w które warto wierzyć, bo my wybieramy, co jest dla nas prawdziwe i co nas tworzy. Niezależnie jaki, jakiego dokonamy wyboru, życie to uszanuje. I takie właśnie rzeczy będziemy do siebie przyciągać. Kocham Was bardzo. Blessing.